Karolina Wróbel z Czechowic-Dziedzic. Czy biegły płetwonurek pojawi się na miejscu? Przeczytam Wam dzisiaj artykuł bardzo krótki z Dziennika Zachodniego. Po ponad 2 tygodniach od zaginięcia Karoliny Wróbel nadal nie wiadomo, co stało się z mieszkanką Czechowic-Dziedzic. Prokuratura nie wyklucza żadnej możliwości, rozważa także wykorzystanie biegłego płetwonurka do przeszukiwania stawu Błaskowiec, znajdującego się bardzo blisko miejsca zamieszkania 24-latki. Na razie jednak przełomu nie ma. Rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Katowicach mówi: rozważamy wykorzystanie biegłego płetwonurka. Dodał, że na razie nie został on jeszcze powołany, nie wiadomo więc, kiedy mógłby zostać włączony do prowadzonych czynności. Wcześniej zostanie to skonsultowane z Komendą Miejską Policji w Bielsku-Białej, która prowadzi poszukiwania Karoliny Wróbel. Na razie rozważamy taką możliwość. W ogóle rozważamy każdą możliwość, podkreślił prokurator Duda. Przez ostatnie dni ratownicy przeszukiwali staw Błaskowiec, znajdujący się bardzo blisko miejsca zamieszkania 24-latki. W poszukiwania zostało zaangażowanych około 100 osób. Ratownicy korzystali ze specjalistycznego sprzętu, w tym sonaru, którym mapowano ukształtowanie dna zbiornika. Wspierali ich także nurkowie, ale pod wodą widoczność jest bardzo słaba. Ogranicza się zaledwie do 10 cm, gdyż dno jest bardzo zamulone. Błaskowiec nie jest bowiem naturalnym akwenem, lecz stawem pokopalnianym o głębokości około 1,5 metra. Prócz tego ratownicy, kolokwialnie mówiąc, w takim 10-osobowym szpalerze przetrzepują dno stawu. Starają się wyczuwać, co znajduje się pod ich nogami. Ta praca jest o tyle trudna, że im bliżej linii brzegowej, to tym więcej różnych rzeczy można znaleźć. Ludzie wrzucają do wody różne rzeczy, ramę starego roweru czy zużyte opony. Nie zawsze wiemy, na co trafiliśmy, więc to wszystko wyciągamy. Jednak im bliżej środka stawu, tym przeszkód jest mniej, co przyspiesza naszą pracę, wyjaśnił nam starszy sierżant Sławomir Kocur. Ratownicy na początku tygodnia pracowali w skrajnie trudnych warunkach. Woda była lodowata, gdzieniegdzie pojawiła się kra. Z całego serca dziękujemy każdej osobie, która przyczyniła się do pomocy, jak i nam, tak i służbom, które ciężko pracują kolejny dzień w niewyobrażalnych warunkach. Jesteśmy wdzięczni za każdą okazaną pomoc żywnościową dla dzieci siostry, Psychologiczną, prawną i inną, jaką dostajemy, a przede wszystkim za każde dobre słowo w tym ciężkim dla nas czasie. Jesteście wspaniali, napisała w mediach społecznościowych siostra zaginionej Karoliny. No cóż, niby wydawało się, że sprawa dość prosta, dramatyczna, ale prosta. Chłopak przyznał się, wskazał miejsce. Warunki pogodowe niestety nie sprzyjają na to, żeby teraz szukać ewentualnego ciała. Myślę, że dotąd, dopóki ono się nie znajdzie, to nadal będziemy żyć nadzieją, że ta dziewczyna wróci cała zdrowa, żywa, że sprawa się wyjaśni. Jednak też wiem, że nie bez powodu nurkowie cały czas pracują w tym stawie. I oczywiście, że zgadzam się ze wszystkimi komentarzami, gdzie piszecie, że szkoda dzieci. Szkoda jest tak naprawdę wszystkich, całej rodziny, nie tylko dzieci, bo jest to niewyobrażalna tragedia dla rodziny.